Witam Państwa bardzo serdecznie. Jestem w Szamotułach, w Urzędzie Starostwa Powiatowego. Ze mną pan wicestarosta Rafał Zimny, ponieważ zbliża się praktycznie koniec kadencji, która i tak by została wydłużona o rok i jeszcze pół roku.
Tak.
Dodatkowo można powiedzieć, że normalnie już powinniśmy być po kadencji. Chciałabym pana zapytać, czy pokusi się pan o jakieś podsumowanie tego pięciolecia praktycznie już w tej chwili kadencji w ogóle w starostwie powiatowym, w, w powiecie, w gminie i tak dalej. Może zacznijmy od, od tego szerszego kręgu.
Dobrze. Tak jest. Bardzo dziękuję. Witam Państwa, witam Panią. Bardzo się cieszę, że mam okazję rozmawiać. Rzeczywiście doświadczamy tego też pierwszy raz w historii, że mamy kadencję jako samorządowcy w zasadzie można powiedzieć za chwilę pięć, pięciu i półletnią, bo najprawdopodobniej wszystko wskazuje na to, że po ostatnich wyborach nasze, czyli samorządowców wybory będą odbywały się w kwietniu. Być może to będzie nawet i początek kwietnia. Także czekamy na te informacje, ale rzeczywiście kończymy bardzo długą kadencję, pięciu i półletnią. Ja jako doświadczony samorządowiec muszę przyznać, że takiej kadencji jeszcze w naszej historii, powojennej historii w zasadzie nie było. W minionych latach, mówimy to o roku dwa tysiące osiemnastym, dwa tysiące dwudziestym trzecim, doświadczyliśmy niestety wielu trudnych i niespodziewanych sytuacji, wymagających szybkich i zdecydowanych działań. Najpierw pojawiła się ptasia grypa, wydawałoby się, że no nic jakiegoś takiego bardzo niebezpiecznego nie, ale jednak było to też poważne zagrożenie, z którym musimy się, musieliśmy się zmierzyć. Potem pojawiła się następna choroba odzwierzęca, czy zwierzęca raczej A S F, no a ostatecznie choroba, światowa pandemia, która dopadła nas, cywilizację, jako ludzkość, wymusiła na nas izolację i zmianę dotychczasowego trybu życia, zmianę dotychczasowego sposobu zachowania się i, i, i w ogóle postępowania. W związku z tym musieliśmy się szybko do tego przystosować. Zmieniliśmy funkcjonowanie w naszym przypadku Urzędu Powiatowego w Szamotułach, ale dotyczyło to wszystkich urzędów w Polsce. Zmieniliśmy obsługę klientów. Okazało się, że wiele rzeczy, których nawet nie przypuszczaliśmy, że możemy realizować zupełnie w inny sposób, czyli właśnie tak, zdalnie. Okazało się, że to jest też możliwe, oczywiście przy znaczącym wsparciu techniki, ale udało się to wprowadzić w życie i to praktycznie trzeba było realizować z dnia na dzień, a więc zmianie uległo funkcjonowanie również szkół, no i szpitala powiatowego, który jest też dla nas bardzo istotną jednostką. W minionym roku wydawało mi się, że już nic więcej nas gorszego nie może spotkać.
Niestety wydarzyło się kolejna tragedia, trudna, niespodziewana sytuacja, a więc atak Rosji na Ukrainę i konsekwencje z tym związane, a więc z konsekwencji, z którymi tak naprawdę borykamy się do tej pory, bo ta sytuacja spowodowała oczywiście olbrzymi napływ uchodźców, które trafiły i do powiatu, ale potem docelowo też do gmin, gdzie trzeba było szybko reagować i szukać też dla tych ludzi loków, lokum i przygotować odpowiednie warunki, ale też pociągnęła sobą niesamowitą drożyznę i odczuwamy to i w przetargach oraz w kosztach utrzymania obiektów, no bo poszybowały w górę ceny zarówno materiałów, ceny usług, jak i również ceny paliw, energii. To wszystko spowodowało, że nasze życie, zarówno nasze prywatne, domowe, a jak i też instytucjonalne, no niestety też mocno podrożało. Ogólnie mówiąc, kadencja dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dwadzieścia trzy, a tak naprawdę to dwa tysiące dwudziesty czwarty można powiedzieć, to kadencja wymagająca od zarządzających dużej czujności, szybkiego działania oraz współdziałania z innymi samorządami i instytucjami, tak żeby zaopiekować się jak najszybciej, jak najsprawniej i odnaleźć się w sytuacji ta, która pojawiała się dynamicznie. Nie było wcześniej żadnych instrukcji, jak się należy zachować. Myśmy je musieli często robić ad hoc, właśnie z, przygotowując się bardzo szybko do y, zmieniającej się rzeczywistości.
Mam kolejne pytanie do Pana. Proszę mi powiedzieć, a co udało się zrealizować w Pana okręgu wyborczym, czyli we Wronkach?
Tak, już odpowiadam na to pytanie. Tutaj chciałem zwrócić naj, na początek uwagę na to, że w mijającej kadencji pełniłem i nadal pełnię funkcję wicestarosty szamotulskiego. Na marginesie to pierwszy raz, kiedy człowiek z Wronek pełni taką funkcję w samorządzie powiatowym, z czego jestem bardzo dumny i mam nadzieję, że dobrze jestem odbierany i że dobrze wykonuję swoje obowiązki. Moim okręgiem wyborczym oczywiście to miasto i gmina Wronki, gdzie uzyskałem bardzo duże poparcie społeczne, przejawiając się tym, że właśnie wiele osób za mną głosowało i mam nadzieję, że ich nie zawiodłem. Należy podkreślić, że praca w samorządzie powiatowym, bo to jest istotna różnica, jaka między nami jest, to ona jednak się różni od tego, w jaki sposób realizują zadania samorządy gminne. Tutaj mamy inną strukturę organizacyjną. Tutaj jest zarząd powiatu, w gminie tego zarządu powiatu nie ma. Przewodniczącym zarządu powiatu jest starosta i mamy dwudziestu jeden radnych powiatowych. W przypadku gminy, szczególnie gminy Wronki, no tutaj zarządu nie ma, jest jednoosobowo, pełni tutaj funkcję nazwijmy to szefa jednostki, to jest burmistrz, no i ma piętnastu radnych, a więc tutaj on może wiele rzeczy samodzielnie też podejmować, oczywiście też często poparte musi być to też uchwałami czy też zgodą rady, radnych, natomiast tutaj jeszcze u nas dodatkowo jest ten twór, jakim jest zarząd powiatu, w którym jest pięciu członków zarządu, ja jestem wiceprzewodniczącym i wice, wicestarostą. Ponadto też zajmujemy się w, w starostwie w stosunku do tego, co robią gminy, ogólnie rzecz biorąc innymi, innymi sprawami, aniżeli te, tymi, które zajmują się gminy. No to jest zrozumiałe, no bo musi być między nami jakaś różnica. My przede wszystkim też jakby administrujemy w pewnych kwestiach obszarem dużo większym niż gminy, bo w naszym powiecie to jest osiem gmin i tutaj musimy też, ta nasza optyka jest zupełnie inna, musimy patrzeć na to, co się dzieje i, i jakie są potrzeby w ośmiu gminach, a nie tylko w jednej, chociażby dlatego, że jesteśmy, pochodzimy, czy też reprezentujemy tę gminę, ale nie możemy tylko na, na nią jedyną patrzeć, musimy patrzeć na wszystkie ich potrzeby i tam je realizować.
Powiat to drogi. Drogi, czyli temat bardzo ważny.
Tak.
Proszę mi powiedzieć w ciągu tych czterech i pół roku, prawie pięciu, ile udało się zrobić, jeśli chodzi o gminę Wronki?
Tak, rzeczywiście drogi to jest duże wyzwanie, ponieważ to jest ten krwiobieg, jak to się mówi, każdego organizmu, a w tym przypadku no, powiatu. Drogi nas łączą zarówno stolicę powiatu ze stolicami gmin poszczególnych, ale również dadzą, dają nam możliwość wyjścia poza obręb powiatu, właśnie łącząc się dalej z drogami czy wojewódzkimi, czy krajowymi, gdzie docieramy do różnych miejsc w Polsce czy na świecie. Drogi są bardzo istotne, chcemy podróżować jako, jako i pasażerowie, jako użytkownicy dróg w coraz lepszych, komfortowych warunkach, bez dziur, bez robót ciągłych drogowych, a jeśli chodzi o tak zwanych niechronionych uczestników ruchu drogowego, no to też zależy na tym, żeby czy drogi rowerowe, czy też chodniki były właśnie dostępne. Biorąc pod uwagę gminę Wronki, to należy podkreślić, że w zasadzie zrealizowaliśmy jedno duże zadanie drogowe, to jest modernizacja drogi Wartosław-Lubowo. To jest odcinek około dwóch i pół kilometra, który zrealizowaliśmy dzięki funduszom pozyskanym z zewnątrz za kwotę blisko trzy i siedem dziesiątych miliona złotych. Tutaj gmina Wronki nie partycypowała w żaden sposób, nie było takiej potrzeby, udało nam się uzyskać duże dofinansowanie. Ponadto poprawiliśmy też bezpieczeństwo w rejonie przejścia dla pieszych w Samołężu. To też takie zadanie, które już wiele lat się tutaj pojawiało i, i cieszę się, że to udało się do tego doprowadzić. To było robione dwuetapowo. Najpierw utwardziliśmy pobocze, ażeby można było bezpiecznie dojść też do tego przejścia dla pieszych. To był koszt około trzydziestu ośmiu tysięcy złotych. To powiat sfinansował, sfinansował całkowicie z własnych środków, a w roku następnym zrobiliśmy modernizację samego przejścia, wyposażając je właśnie też w takie aktywne lampy, również w tak zwane kocie oczka, które dodatkowo też pulsują W nocy to też ma poprawić warunki i bezpieczeństwo przejścia tego, na, na tym przejściu dla pieszych. Tu był koszt tego zadania, to było trzydzieści pięć tysięcy złotych. Gmina Wronki partycypowała w tym przypadku w wysokości pięćdziesiąt procent tego zadania. No i ostatnim rzeczą, którą no, nie udało się jeszcze jej zrealizować, cały czas liczę na to, że jak nie w tej kadencji, no ona już zbliża się ku końcowi, ale, ale dokumentacja jest przygotowana. Przygotowaliśmy solidną dokumentację na budowę chodnika wzdłuż drogi powiatowej Biezdrowo-Pierwoszewo, to jest odcinek też około dwa i pół kilometra. Wartość tego zadania to jest ponad trzy miliony złotych i tutaj też czekamy na możliwość sfinansowania tego zadania, najlepiej byłoby ze środków zewnętrznych. Jeżeli nie, no to pewnie będzie powiat, z, z, chcąc realizować to zadanie, występował z jakąś propozycją do gminy, jeśli chodzi o partycypację. Cały czas liczę na to, że uda się na to z, znaleźć środki.
Panie starosto, Wronki to również szkoły, tak? Wiemy, że starostwo opiekuje się szkołami ponadpodstawowymi. Takie mamy dwie we Wronkach. I co u nich się zadziało?
Tak, rzeczywiście powiat to szkolnictwo średnie. We Wronkach mamy dwie szkoły, szkoła tak zwana na Leśnej oraz zespół szkół numer dwa, tak zwany Spomasz, bo tak myślę, że dla Wronczan to są najbardziej takie dwa rozpoznawalne nazwy tych szkół. Jeśli chodzi o szkołę na Leśnej, no szkoła z tradycjami, szkoła, która wykształciła wielu, myślę, że świetnych fachowców. Wiele osób po tej szkole znalazło miejsca pracy w bardzo dobrze płatnych, no, intratnych, in, intratnych miejscach i bardzo się z tego cieszę, bo o to chodzi, żeby w ślad za tym, że jest ktoś dobrze wykształcony, to trafia potem do dobrego pracodawcy albo sam staje się pracodawcą i również dobrze zarabia. Na tym nam zależy, żeby tacy ludzie również zostawali we Wronkach i mam nadzieję, że tak będzie się działo. Natomiast wracając do samych szkół, jeśli chodzi o szkołę na Leśnej, no to inwestycyjnie zadziało się tam sporo. Wybudowaliśmy tam strzelnicę dzięki pozyskanym środkom. Powstała tam pierwsza w powiecie klasa mundurowa, gdzie kształcą się właśnie kadry, które są wspomagane właśnie też środkami z Ministerstwa Obrony Narodowej. Zostały dopo-, doposażone w najnowocześniejszy sprzęt pracownie. To jest bardzo istotne z uwagi na to, że mamy fajnych, znaczących, solidnych pracodawców na terenie gminy Wronki, którzy również się mocno angażują w funkcjonowanie tej szkoły i również pomagają w doposażaniu tych właśnie pracowni po to, żeby te pracownie jak najbardziej zbliżyły uczniów do tego, czym się w przyszłości będą, w niedalekiej przyszłości będą zajmować po przejściu już właśnie po ukończeniu szkoły i bo, po przejściu już na własny rachunek, na, na, do, do, do pracy w takich firmach, żeby właśnie to nie był kosmos, z jakim się spotkają w porównaniu z tym, co mieliby teoretycznie wiedzę, jaką uzyskują ze szkoły. To wszystko musi być kompatybilne i tak się dzieje. Jeżeli chodzi o zespół szkół ta, Przy Spomaszu, kiedyś przy Spomaszu, no w tej chwili to już ta firma, która współpracuje ze Spomaszem, byłym Spomaszem, to jest Ferrum, to jest zespół szkół numer dwa. Ona otrzymała nowy wystrój, przyjazny uczniom, tutaj powstała też taka strefa relaksu dla, dla uczniów. Zostały urządzone nowe klasy, w tym też bardzo dobrze wyposażona klasa komputerowa. Tutaj jest bardzo dobra współpraca też dyrekcji szkoły razem z właśnie z, z firmą Ferrum, gdzie też korzystamy z specjalistów z tej szkoły i tam też młodzież odbywa praktyki. Natomiast jeżeli chodzi jeszcze o szkołę na Leśnej, bo żebym nie zapomniał, trwa w tej chwili termomodernizacja tego obiektu. Też obiekt tego wymaga, to jest inwestycja za kilka milionów złotych, ona się w tej chwili jeszcze toczy. Mam nadzieję, że też to pozwoli w przyszłości na zmniejszenie kosztów funkcjonowania samej szkoły, ale też i to, że będą to bardziej przyjazne warunki dla samych uczniów. Podjęte przez dyrekcję szkół i samorząd powiatowy działania mają właśnie na celu sprawić to, aby kształcenie techniczne i zawodowe miało wymiar praktyczny, co jest możliwe dzięki temu, że współpracujemy z wronieckimi firmami, między innymi właśnie Amiką, Samsungiem i Ferrum, i korzystamy z fachowców z tamtych zakładów i oni również dzięki temu mają możliwość pozyskania dobrze wykształconych pracowników na swoje potrzeby.
Czyli jak sobie wykształcą, tak sobie będą mieli.
Tak jest.
Panie starosto, mówił Pan o drogach, mówił Pan o szkołach, ale starostwo to również szpital. Jedyny nasz szpital w powiecie i, i koszty utrzymania to właśnie głównie powiat.
Tak, znaczy szpital generalnie sobie musi radzić sam, ale rzeczywiście jeśli chodzi o może bardziej inwestycje. Inwestycje to my, bo koszty funkcjonowania szpitala, szpital musi sobie już radzić sam, ale bardzo istotny obiekt dla naszego powiatu.
Mhm.
Widzimy, że potrzeby były olbrzymie. W minionej kadencji dzięki też dobrym relacjom, najróżniejszym, że tak powiem, ogólnie rzecz biorąc, no, pandemia też trochę wymusiła pewne zmiany w samym szpitalu. On był, też stał się w pewnym momencie covidowym szpitalem. No, taka była decyzja wojewody i też po to, żeby zabezpieczyć mieszkańców, ale w związku z tym zadziało się tam inwestycyjnie dużo, bo ten szpital służy nie tylko mieszkańcom Wronek, służy całemu powiatowi. Tak naprawdę, jak też rozmawiamy z dyrektorem szpitala, do naszego szpitala powiatowego docierają ludzie z wielu miejscowości w Wielkopolsce. To nie jest, to nie jest tylko powiat, to są właśnie tereny daleko bardziej odległe od naszego powiatu.
To jest szpital, w którym w obecnej kadencji zostały zrealizowane inwestycje do tej pory za kwotę około dwudziestu milionów złotych. Tam jest zarówno i były przebudowy, były modernizacje, były zakup sprzętu specjalistycznego właśnie do badań, do diagnostyki, żeby ten pacjent, który tutaj trafi, był jak najlepiej zaopiekowany i żeby szybko był diagnozowany. Myślę, że to wszystko spowodowało, że rzeczywiście optyka naszych przede wszystkim mieszkańców powiatu, ale i też i mieszkańców Wronek jest już troszeczkę inna, jeżeli chodzi o szpital. Tak? On, on myślę, że zyskał sporą renomę, bo to też widzimy niedawno też ostatni sukces, jakim było, że też Rodzic po ludzku właśnie ten szpital dostał wyróżnienie. Także liczę na to, że te działania podjęte spowodują to, że będziemy jako mieszkańcy też czuli się bezpieczniej. Ponadto, jeżeli chodzi o Wronki, bo do tego jeszcze muszę wrócić, yy, otrzymały także w tej kadencji nową, dedykowaną właśnie Wronkom karetkę pogotowia, która stacjonuje przy ulicy Polnej. Yy, jej koszt to blisko pół miliona złotych i to zostało zrealizowane całkowicie ze środków yy, pozyskanych z zewnątrz, yy, wraz ze środkami dołożonymi z powiatu. Gmina Wronki nie musiała partycypować w tym zakresie yy, w żaden sposób. Cieszymy się, że jest karetka, ale pamiętajmy o tym, że nie dyrekcja szpitala decyduje o tym, gdzie, w jakim kierunku jedzie karetka i kiedy, tylko operator numeru sto dwanaście, bo to trzeba pamiętać, że tutaj o tym decyduje zupełnie inna jednostka, ale karetka funkcjonuje, stoi, stacjonuje i jest bezpiecznie we Wronkach.
Mhm. Panie starosto, jestem tutaj też po to, żeby zapytać Pana o plany na przyszłość. Przed wyborami nie chciał Pan ze mną rozmawiać, mówiąc, że po wyborach zobaczymy.
Tak.
Także korzystając z okazji, chciałam Pana zapytać, jakie plany na przyszłość, czyli na przyszłą kadencję konkretnie, po wyborach?
Tak, dziękuję za to pytanie. Rzeczywiście nie chciałem rozmawiać wcześniej, dlatego że no, rzeczywistość nasza jakby wyborcza w Polsce była taka, że najpierw mamy wybory do, do Sejmu. To się już dokonało. Czekamy teraz na powołanie tego, kto będzie rządził w Polsce i w jakiej konfiguracji, ale myślę, że jednoznacznie już no, wyborcy wskazali, kogo oczekują za sterami. Natomiast tutaj, jeśli chodzi o tak zwane nasze małe ojczyzny, bo to tak często określamy naszą pracę w gminie, no to te wybory przed nami. Wspomnieliśmy o tym, że mówiłem o tym, że to będzie kwiecień przyszłego roku. Natomiast ja osobiście będę dalej próbował swoje losy zawodowe powiązać z samorządem gminnym. Tym razem Z samorządem lokalnym generalnie jestem związany, można powiedzieć, od dziewięćdziesiątego piątego roku, czyli już niemal trzydzieści lat. Przeszedłem tutaj wszystkie szczeble hierarchii. Pracowałem jako zastępca burmistrza Sierakowa, następnie pracowałem jako zastępca burmistrza Wronek, teraz jako wicestarosta szamotulski.
Więc czas na, czas na.
Cały czas...
<laughs>
Tak, czas na zmiany, może czas na już to, żeby zasiąść osobiście za sterami.
Tak.
Rzeczywiście taki jest plan, bo też cały czas podwyższałem swoje kompetencje, kończąc w międzyczasie studia podyplomowe z różnych dziedzin. W sumie skończyłem ich pięć, a ostatnio, ostatnie, które robiłem, to jeszcze uzyskałem też tytuł M B A na Uniwersytecie Ekonomicznym w Krakowie. Mam również doświadczenie w zakresie kierowania spółką komunalną, bo byłem to, przez osiem lat prezesem spółki we Wronkach. A więc doświadczenie zawodowe i dalsze, dalsza chęć działania na rzecz społeczności lokalnej skłania mnie do tego, żeby podjąć decyzję o kandydowaniu na stanowisko burmistrza Wronek. Mam wiele pomysłów na to, w jakim kierunku powinny się rozwijać Wronki, jak realizować oczekiwane przez mieszkańców inwestycje oraz jak powinien funkcjonować lokalny samorząd. W mojej ocenie jest tutaj jeszcze wiele do zrobienia, bo gminę Wronki stać na więcej, a mieszkańcy miasta i gminy Wronki mają pełne prawo oczekiwania, że będzie się działo więcej. Mam nadzieję, że będę w przyszłej kadencji dobrze wykorzystywać swoje doświadczenie i realizować ambitne plany na rzecz rozwoju lokalnego, a przede wszystkim na rzecz mieszkańców. Dziękuję.
Bardzo się cieszę z Pana deklaracji. Oczywiście wie Pan dobrze, że nie odpuszczę dalszych pytań, ale dam Panu trochę czasu na zastanowienie.
Zapraszam.
Ja się z Pana decyzji cieszę. Wronczanie ocenią, bo to oni będą decydować o tym, co i jak.
Tak jest.
Ja tylko boję się jednego i bardzo bym chciała, żeby Pan o tym pomyślał na przyszłość. Nie chciałabym zamienić jednego układu betonowego na drugi betonowy układ. To jest właściwie taka moja jedyna prośba, nic ponadto.
Tak, dziękuję.
Czyli umawiamy się na przyszłość, niedługą, niedługą, bo za dużo czasu pani, panu nie damy.
Tak.
Wronczanie tu cały czas mi mówią, czego we Wronkach chcieliby jeszcze, czego oczekują od przyszłego włodarza, także będziemy, będziemy w kontakcie.
Dobrze? Zapraszam. O tym porozmawiamy w następnym odcinku.
Tak, <laughs> dziękuję również.
Dziękuję, pozdrawiam, do widzenia.